W sobotę, 24 sierpnia 2024 roku, doszło do tragicznego wypadku na drodze krajowej nr 15 w miejscowości Pluskowęsy, w powiecie golubsko-dobrzyńskim. W wyniku zderzenia dwóch samochodów osobowych życie straciły dwie osoby, a dwie kolejne, w tym dziecko, zostały ranne i przewiezione do szpitala. Do wypadku doszło około godziny 14:45 na 268 kilometrze drogi krajowej nr 15, między Kowalewem Pomorskim a Brodnicą. Na razie nie są znane dokładne przyczyny zderzenia pojazdów. Na miejscu tragedii szybko pojawiły się służby ratunkowe. Początkowe doniesienia mówiły o jednej ofierze śmiertelnej, jednak wkrótce po godzinie 16:00 potwierdzono, że w wyniku wypadku zginęła także druga osoba. Jak przekazał młodszy bryg. Dawid Tarkowski, oficer prasowy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Golubiu, Dobrzyniu. Pierwszą ofiarą był kierowca jednego z pojazdów, który zmarł na miejscu. W wyniku wypadku poważnie ranne zostały dwie osoby. Jedną z nich jest 2-letnie dziecko, które podróżowało z pasażerką w jednym z pojazdów. Zostało ono natychmiast przetransportowane do szpitala w Toruniu. W miejscu wypadku natychmiast podjęto działania ratunkowe, które objęły m.in. udzielenie pomocy medycznej oraz zabezpieczenie terenu. Z uwagi na powagę sytuacji oraz konieczność przeprowadzania dokładnych czynności dochodzeniowych, ruch na drodze krajowej nr 15 został całkowicie wstrzymany. Kierowcy musieli korzystać z objazdów, co spowodowało znaczne utrudnienia w okolicy Pluskowęs. Na chwilę obecną nie są znane dokładne przyczyny wypadku. Śledztwo w tej sprawie prowadzi policja, która będzie badać okoliczności zdarzenia oraz stan techniczny pojazdów. W takich przypadkach zwykle analizowane są również dane dotyczące prędkości, warunków na drodze oraz ewentualnego wpływu alkoholu lub innych substancji psychoaktywnych na stan kierujących. Wypadki takie jak ten przypominają o potrzebie zachowania szczególnej ostrożności na drodze. Dla rodzin ofiar sobotniego zdarzenia jest to niewyobrażalna tragedia, a dla wszystkich użytkowników dróg.